Na pewnym etapie rozwoju e, właściciele tracą kontakt z rzeczywistością. Nie schodzą do tego szczebla taktycznego, nazwijmy to, nie wchodzą na produkcję, nie schodzą do szczebli, które kiedyś były standardem, ale teraz jakby w jakiś tam sposób, szczególnie jeżeli ktoś się czuje mocno tutaj powyżej innych, nie, nie zniża się do tego poziomu operacyjnego, a powinien. Ponieważ czasami menadżerowie, czasami dyrektorzy nie przekażą tego, co może przekazać, no nazwijmy to element wykonawczy. I to jest bardzo ważne, żeby mieć tą umiejętność wejścia i w pewien sposób poruszania się w ramach produkcji, popatrzenia, czy te rzeczy, które robimy, tak my budujemy domy. Czasami jedziemy na nasze osiedla, coraz rzadziej, ale jednak, jednak się pojawiamy i patrzymy, czy to, co robi nasz zespół, czy to faktycznie zmierza w stronę, którą my jako strategiczne, no, strategiczny zarząd sobie wymyśliliśmy. Więc faktycznie trzeba mieć sobie taką otwartość, żeby od czasu do czasu zejść troszkę niżej i poszukać tych miejsc, z których można coś mądrego wyciągnąć i coś poprawić.